Marian Ziółkowski, pomimo że jest godzina wpół do drugiej, ale muszę ten wywiad przeprowadzić, choć króciutki.
Tak? Już?
Marian, jesteśmy po gali Strife, dzisiaj byłeś komentatorem, więc pierwszy primo, jak ta profeska, ta komentatorka ci się podoba, dlatego że no, ostatnio nie masz dobrej pasy. <laughs> A to tak pół żartem mówię, ze Swalerą mówię wtedy, jak może inaczej powiem, jak jeśli chodzi o tą komentatorkę u ciebie?
Z czym nie mam dobrej pasy? Jeśli chodzi o komentowanie gal, to kurczę, fajna rzecz, naprawdę fajna rzecz. Mimo że cały czas będę powtarzał, że nie czuję się tak kompetentny w tym, nie jest, no bo no zobacz jak
Dlaczego? Ty? Niekompetentny?
zobacz, jak ja sobie widzę takiego gościa jak Mateusz Borek, jak on gada, albo nawet patrząc na nasze, już nie wychodząc aż tak z Mateuszem, ale patrzeć na Maćka Turskiego czy Dominika Durniata, no to wiesz, to przy nich nie czuję się gościem, który dobrze, dobrze mówi, nie, że tak to streszczę. Więc to nie jest, komentatorka to nie jest coś, gdzie ja czuję, że to jest jakaś moja, wiesz, super mocna strona. Mocna strona, mocny jestem w klatce. To jest, wiesz, to jest tam, gdzie potrafię się odnaleźć i zrobić coś dużego.
Tak jest. Ale mocne były dzisiejsze walki, było wszystkie, uważam, że szczerze mówiąc, te, które widziałem, były świetne. I którą byś walkę wybrał jako main event?
Walka wieczoru, no wiadomo, no.
Akurat tej nie widziałem, robiłem wywiad.
Jak nie widziałeś walki Kotwicy z Gierowskim?
Robiłem wywiad.
<laughs> Nie, no to stary, to o czym my tu mówimy?
<laughs> Taka moja praca. Taka moja praca.
To jest, rozumiem, oczywiście, nie, no ja to szanuję, znam tę sprawę. To była świetna walka. Najlepsza, najlepsza, no, fenomenalna, walka była fenomenalna.
Tak. Tak.
Na YouTubie sobie możesz nadrobić.
Zaraz sobie na YouTubie odłączę, ale jeszcze zapytam, podpromuję mojego ziomka Bartka Kowalczyka. Pamiętasz tą walkę? To była walka trzecia, Bartosz Kowalczyk, gdzie bił się z Rokickim o imieniu.
Mhm. Z kim się bił? A, to wiem, tak.
Co możesz powiedzieć o tej walce, z twojej pamięci?
Że bitny gość. On jest z Korony Kielce, tak?
Tak.
Z tego klubu? Tak, no mocny, dobry gość, dobry gość.
To jest nasz człowiek.
Trzeba przyznać, że widać było w tej walce charakter. To na pewno. Myślałem, że Rokicki troszeczkę więcej pokaże, bo jest też utalentowanym zawodnikiem. Widzę go nieraz w Uniku i widzę, że on się dobrze rusza, ale jednak wasz człowiek zrobił robotę i kurde, Zobaczymy. No na razie nie ma co wybiegać. Niech stoczy jeszcze kilka walk i wtedy będziemy mogli coś więcej powiedzieć.
Sporo dzisiaj było, wydaje się, że kontrowersji sędziowskich, tak mówią kibice. Jak możesz to skomentować? W walce Tobiasza Lewandowskiego, w walce Bożenckiego z Patrykiem Siemieniukiem.
Ciężko mi powiedzieć, wiesz co, Semeniuk z Bożenckim, kurde, wiesz co, ciężko mi powiedzieć. Ta walka była na tyle wyrównana, że to, tak, teraz musiałbym to jeszcze raz obejrzeć, na spokojnie, nie komentując.
Ciężko, nie?
A walka Wojtka Goli z,
Wojtka Goli.
<laughs> Mateusza Goli, wydaje mi się, że on delikatnie to wygrał, ale nie jestem w 100% pewny, ale wydaje mi się, że on, kurde, no, muszę to jeszcze raz obejrzeć.
U ciebie wszystko?
Wszystko dobrze, wszystko dobrze, naprawdę bark dochodzi, tak, dochodzi do zdrowia, będę się bił pewnie w marcu.
Właśnie o tym mówię, że
Dziękuję bardzo,
super, dziękujemy serdecznie.
Trzymamy kciuki.
dziękuję, pozdrawiam kibiców, siemanko.
Do zobaczenia.
Jeśli podobał Ci się materiał, zasubskrybuj kanał Pasja Sportów Walki. Możesz też dodać komentarz i łapkę w górę. Serdecznie dziękuję.